Konsolomania. Od graczy dla graczy. Recenzje gier, zapowiedzi, publicystyka. Tylko w Radiu Zielona Góra na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M.
W dzisiejszej Konsolomanii trochę ponarzekamy na aktualną kondycję branży gier wideo, a jak co tydzień witają Was Piotrek Kuśnierz.
I Krzysztof Filmanowicz. Można powiedzieć, że dzisiaj będą luźne gadki, ale nie mylić to z bielizną.
Dzisiaj będzie luźno, ale będzie też chyba poważnie, bo porozmawiamy o tym, co nas boli, o branży gier wideo, w jaką stronę to w ogóle zmierza, jak było kiedyś, jak jest teraz. No i o tych negatywnych aspektach branży gier wideo porozmawiamy. Trochę tematów mamy. To jest ciekawy temat, który ty zarzuciłeś, Krzysiek. On wraca co pewien czas, ale są tu pewne wątki, o których jeszcze nie rozmawialiśmy, chociażby ze względu na A I, sztuczną inteligencję, która również wchodzi w grę.
Tak, ale poczekaj, Piotr, unieśmy się troszeczkę ponad wyżyny i powiedzmy o czymś, co jest teraz takim największym problemem branży gier wideo, czyli masowe zwolnienia pracowników.
Mhm.
To studia gamingowe doszły do pewnego poziomu finansowego, że dzisiaj wyprodukowanie gry jest równoznaczne albo nawet droższe niż superprodukcji filmowej, gdzie wszyscy wiemy, że produkcje filmowe pochłaniają potężne budżety, to są duże pieniądze, czasami zbliżone nawet do budżetu na przykład małego państwa.
Mhm.
No i firmy, które produkują gry, zatrudniają tysiące ludzi, którzy są nawet rozsiani po całym świecie, inwestują potężne pieniądze i nie zawsze im to wszystko wychodzi w efekcie końcowym. W związku z tym po, nawet po pandemii, po pandemii koronawirusa regularnie słychać, jak poszczególne studia gamingowe zwalniają ludzi.
Mhm.
Ostatnio chyba z tego zasłynął Microsoft, czyli Xbox, gdzie no, dosyć sporo twórców gier pożegnało się.
A mi się przypomniała jeszcze jedna historia, jak o tym mówisz. L A Noire była taka gra, pamiętasz? Tam sterowałeś detektywem, rozwiązywałeś zagadki w Stanach Zjednoczonych, w Los Angeles w latach bodajże pięćdziesiątych. No i za produkcją tej gry, która odniosła sukces, stało Team Bondi, tak się nazywało, i w zasadzie to studio przestało istnieć tuż po premierze gry, ale nie dlatego, że gra okazała się klapą, wręcz przeciwnie, ale wydaje mi się, że pracownicy nie wiedzieli o tym, że zostali zatrudnieni, żeby po prostu zrobić tylko tę, tę grę i oni, producenci, ludzie nad nimi już wiedzieli, że od razu studio przestanie istnieć.
Mhm. Mhm. Tak.
Tak się nie robi.
Ja mam nawet statystyki od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w branży gier wideo pracę straciło czterdzieści pięć tysięcy osób.
Mhm.
To jest bardzo dużo. No i pokłosiem tego jest też między innymi to, że mm, Mnóstwo projektów gamingowych, gier, które miały powstać, nie powstają. One lądują w koszu.
I dużo mówi się o crunchu, czyli pracy ponad miarę, pracy często nawet sześćdziesiąt siedemdziesiąt godzin w tygodniu. Tak było z Naughty Dog. Pamiętasz, jak mieli dowieść The Last of Us Part dwa, dowieźli w końcu, ale kosztem pracowników, ich zdrowia psychicznego.
Tak.
Ja oglądałem taki dokument, gdzie Neil Druckmann, czyli szef studia obecny, mówił o tym, że oni już nigdy cruncha nie będą stosować, a jak się okazało teraz przy produkcji e, ich najnowszej gry, Intergalactic Prophet, bodajże tak się nazywa, studio Naughty Dog oficjalnie przyznało, że muszą znowu zastosować crunch, więc tak się nie robi, prawda?
No tak. Mhm. Teraz jest w ogóle też taka tendencja, że gra musi się sprzedać w pierwszym tygodniu w milionach egzemplarzy, bo jeżeli nie, no to nie ma sukcesu finansowego. Kiedyś tak nie było. Gra wymagała sprzedaży na przełomie roku, prawda, czy tam paru miesięcy. I wtedy się mówiło o sukcesie.
No i... Mhm.
To, że też te budżety gier są tak wysokie i, i tyle ludzi się, się zatrudnia, pomimo że mówiliśmy tutaj o zwolnieniach, to w efekcie końcowym to uderza też w, w nas, czyli w graczy, bo gry zaczynają być coraz droższe.
Mhm. Drożyzna. Dzisiaj sprawdzałem, nawet wszedłem na jeden ze sklepików. No i powiem ci tak. Zależy też o jakich grach mówimy. Jeśli to jest gra popularna, to standardowa edycja może kosztować nawet trzysta czterdzieści dziewięć złotych.
Mhm. Do czterystu złotych dochodzą.
Do czterystu złotych nawet w niektórych przypadkach i mówimy tylko o podstawowej wersji gry, bez żadnych tam dodatków, nie?
No, ale tak, ja przypomnę tytuł, już nie wymienię z nazwy. Gra lotnicza, która ulepszona wersja nawet dochodziła do ośmiuset złotych i tam też nie było wszystko, bo chcąc dokupić kolejne na przykład samoloty w tej grze, no to były kolejne, kolejne pieniądze i taki jeden samolot potrafił nawet kosztować sto pięćdziesiąt złotych albo i więcej.
Mhm.
Także siedemset osiemset złotych za grę wideo?
I tu jeszcze jeden wątek, który ty dzisiaj poruszyłeś przed nagraniem, że często wycina się z gier pewne wątki, z których robi się D L C. Robi się to specjalnie. Mogłoby na przykład studio wydać całą grę i potem z niej nic nie wycinać. Ja mam taki przykład Shenmue trzy. Bardzo fajna gra, ale tam wyszedł dodatek fabularny, który w zasadzie mógł być w podstawowej wersji gry, no ale twórcy, w tym przypadku Yu Suzuki, postanowili dodatkowo zarobić, choć wiemy, że produkcja tej gry była trudna, ona powstała dzięki graczom, którzy dawali pieniądze w ramach Kickstartera, ale Shadow of the Tomb Raider, ostatnio też przeglądałem sobie, wiesz co tam zrobili?
Mhm. Mhm.
Tam zrobili tak, że jeśli chcesz dokupić tak zwane grobowce wyzwań, gdzie Larą po prostu chodzisz sobie po grobowcach, rozwiązujesz zagadki, to musisz dokupić po prostu.
Mhm.
Każdy grobowiec kosztuje. GreedFall też jest takim przykładem, gdzie D L C wyszło, a w zasadzie niewiele różni się od gry głównej. No i pamiętajmy też o epizodyczności gier. Life is Strange dwa na przykład. Ja nigdy jej nie przeszedłem, wiesz? Ona wychodziła w odcinkach i za każdy odcinek trzeba było płacić, nie?
Mhm. No tak, irytujące jest też Ekskluzywność gier, prawda? Bo coś, co wychodzi na przykład na PlayStation, albo coś, co wychodzi tylko na Xboxa, chociaż Xbox ten, ten trend ostatnio złamał i zaczyna wydawać gry też na inne konsole. Oni stwierdzili, że jednak chyba im się to bardziej opłaca, ale widzę, że PlayStation i Nintendo Switch cały czas się trzyma tej ekskluzywności, tylko i wyłącznie, żeby sprzedać jak najwięcej swoich konsol.
A ja się z tobą pozwolę nie zgodzić, mam swoje argumenty. Ja uważam, że ekskluzywność powinna istnieć z bardzo ważnego powodu. Zauważ, że jeśli jakaś gra wychodzi tylko na jedną konsolę, to ona jest tworzona z myślą o danej konsoli, czyli jest doskonale zoptymalizowana, bardzo dobrze zrobiona i wtedy nie możemy mówić, że a tu musieli, tu musieli coś wyciąć, żeby gra chodziła na Xbox Series S.
Mhm.
Zobacz te najnowsze tytuły, które wyszły na PlayStation ekskluzywne. The Last of Us, znakomicie zoptymalizowana, piękna gra.
Mhm. No okej. Ale nie jest...
Rozumiem twoje argumenty, ale akurat jestem za tym, żeby była dalej ekskluzywność.
Tak. To ja w kontrze do tego, co powiedziałeś. Zwróć uwagę, że dzisiaj musimy kupić sobie Xboxa, PlayStation, Nintendo Switch i najlepiej jeszcze byśmy mieli komputer osobisty.
Mhm.
No i niedługo dojdzie nowa konsola Steama, prawda?
Mhm.
I więc co nam przyniesie przyszłość? Nie wiem, bo Steam zapowiedział konsolę, która ma być tak naprawdę już nie tyle konsolą, co grą i będzie można tam yy, zainstalować wiele innych rzeczy.
Mhm.
Uważam to za fajny pomysł. Ja przyznam się osobiście, ty Piotr o tym doskonale wiesz, że ostatnio przesiadam się z konsol na komputer osobisty, dlatego że gry są tańsze. Mam większą możliwość pogrania wię- więcej tytułów niż na Xboxa i PlayStation, no bo wiadomo, że więcej gier produkuje się na komputer osobisty.
Ja uważam, że z konsol zrobiły się teraz takie hybrydy, o tym też ostatnio rozmawialiśmy, że kiedyś to po prostu odpalałeś grę i wchodziłeś ewentualnie w opcję, żeby zmienić sobie język albo, nie wiem, dodać napisy, a teraz to masz tak, liczba klatek na sekundę, czy chcesz włączyć V R, a może chcesz H D R, a może go nie chcesz.
Mhm.
I to już nie jest to samo co kiedyś, więc rzeczywiście konsole idą w kierunku P C-ów, takich hybryd. Nie miałbym z tym problemu, jeśli by dowozili z grami, ale te gry niestety często są po prostu miałkie i słabe.
Tak. Tutaj też przypomnijmy o scalpingu, prawda? Jeżeli była jakaś premiera jakiejś konsoli, no to skalperzy wykupywali konsole, co oczywiście powodowało to, że ceny rosły w górę, bo konsole były nieobecne na rynku.
Jak P S pięć Pro na przykład, nie? Przy premierze.
Tak, no i z Xboxem, no Xbox chyba, Xbox chyba był bardziej dostępny, no i niestety producenci tych konsol nie zapobiegali temu.
Mhm.
Nie wiem, czy w ogóle mieli takie narzędzia. I wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy najbardziej uniwersalnym graniem, narzędziem do grania to jest oczywiście komputer osobisty, bo ja nie mam już problemu, że jestem ograniczony pomiędzy wydajnością a jakością, jak to jest z konsolami, prawda?
Ja czekam na rozwój sytuacji. Na pewno niepokojąca jest kwestia A I. O tym musimy chwilę powiedzieć, bo ja przygotowując się dzisiaj do programu też czytałem sobie o tym, jak A I wpływa na branżę gier i znalazłem artykuł, w którym było napisane, że naj-, najnowsza gra Arc Raiders, ona wyszła niedawno, właśnie powstała przy użyciu A I.
Mhm.
Nie, że cała, ale chociażby głosy stworzone dla N P C-ów tej grze zostały stworzone poprzez sztuczną inteligencję, ale na przykład w Black Ops sześć Na jednej z grafik podczas ekranu wczytywania widzimy zombie, tylko że jest pewien problem, bo to, to zombie ma sześć palców.
No, okej, no wiesz, ewolucja sztucznej inteligencji też idzie do przodu. Poczekajmy jeszcze rok, dwa i wydaje mi się, że niestety ludzie będą szli w zapomnienie, to znaczy twórcy gier i, i zastąpi ich jednak mimo wszystko A I, bo ta A I będzie coraz lepsze. Ale czy będzie taka, tak kreatywna jak człowiek? Nie sądzę.
Też jestem tego samego zdania, ale co mnie bardzo zdenerwowało, to kwestia promowania cyfrowych wersji gier. Ja sam większość kupuję w cyfrze. Ostatnio miałem problem z The Division, o czym mówiliśmy. Nie miałem dostępu do wersji cyfrowej, musiałem zakupić jeszcze raz.
Mhm.
No i słuchaj, na przykład Nintendo Switch dwa e, wpadło na taki pomysł firma Nintendo, że oni będą sprzedawać Game Key Cards, czyli de facto kupujemy niby pudełko, w którym jest karta, ale na tej karcie jest taki znaczek klucza. Wtedy musimy włożyć tę kartę do konsoli i pobrać całą grę z internetu.
Czyli dosłownie kupujesz puste pudełko.
Kupujesz puste pudełko.
Mhm. No tak.
Dokładnie. Taka wydmuszka się z tego zrobiła, nie? No i chyba jeszcze musimy wspomnieć o tym wysypie remake'ów i remasterów, chociaż niektóre dowożą. Metal Gear Solid, The Last of Us, Days Gone, Oblivion Remastered, niekoniecznie, bo nie jest zoptymalizowane. Co ty o tym myślisz? Tak mi się wydaje, że ludzie odpowiedzialni za finanse w, w firmach tworzących gry wideo siedzą sobie nad tabelkami Excela i myślą sobie tak, nie stworzymy nowej gry, nowego pomysłu, nowego I P.
Mhm. Tak, zróbmy remaster albo remake, tak.
Może zróbmy coś, co już było, wykorzystamy nostalgię graczy, na pewno kupią.
No ja teraz czekam na Gothica, część pierwszą, na remake'a, tak, remaster, remake, nie wiem jak to nazwać.
Remake. <laughs> No ja też.
Nie, nie mogę się doczekać, bo to była fantastyczna gra.
Remake, remake.
Tutaj akurat się cieszę, że tą grę zremasterują, ale chciałbym coś nowego, prawda, coś, co nas porwie. Ja mam taką tendencję ostatnio, że te gry zaczynają być nudne, rozciągnięte do granic możliwości i wiele gier po prostu nie kończę. Zostawiam sobie na później, później o nich zapominam, one gdzieś tam leżą, leżą na dysku, mówię, o, dobra, może wakacje, może jakiś weekend sobie pogram, bo też nie mam czasu. To trzeba przyznać, bo pęd życia jest coraz y, większy.
Mhm. Mhm.
No ale większość gier ostatnio nie pokończyłem. Czy ty też tak masz, Piotr?
Tak, ja mam tak dlatego, że te gry są słabe. To nie o to chodzi, że mi się nie chce grać. No, jeśli jest jakiś tytuł dobry, to ja jestem wciągnie, wciągnięty w niego w stu procentach, nie? Zaangażowany w rozgrywkę. A na koniec jeszcze chyba możemy powiedzieć o modzie na subskrypcję gier. To zawsze wraca. Wiesz co, ja jestem przeciwny tym wszystkim subskrypcjom, bo mam wrażenie, że jak ja e, wykupuję subskrypcję, a zdarza mi się, to ja nie jestem właścicielem tej gry, ja ją tylko wypożyczam i spieszę się, żeby tylko zdążyć ją przejść, zanim mi wygaśnie ta subskrypcja.
Mhm. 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 No ale to, to jest tak samo jak z filmami, Piotr. No, filmy też nie dostajesz na własność.
No ale film trwa dwie godziny, a gra czasami, żeby ją przejść, szczególnie sandboxowa, nawet kilkanaście i nawet kilkadziesiąt, jeśli to jest dobry R P G, nie?
Obejrzysz. <laughs> Mhm. No tak, no tak. No też kwestia jeszcze taka bardzo ważna, mianowicie mm, producenci gier drenują nasze kieszenie dodatkami, prawda? Bo wypuszczają jakiś produkt, który nie do końca jest chyba pełnowartościowy, a później wychodzi dodatek, za który trzeba zapłacić. I wtedy z tego dodatku i z tej podstawki robi się pełnowartościowa gra. No,
No to o tym mówiliśmy, nie? Ja się podzieliłem tu moją opinią, jeśli chodzi o grę Shenmue trzy na przykład.
słabe.
Więc podsumowując już, myślę, że idziemy w złym kierunku, jakość gier spada, jeśli chodzi o ilość, to ich jest więcej, ale jest światełko w tunelu, słuchajcie. No na przykład w tym roku czekam na grę z Wolverine'em w roli głównej, Marvel's Wolverine na P S pięć, zobaczymy.
No. Też tutaj musimy na koniec jeszcze wspomnieć o drożejących pamięciach i dyskach twardych.
Mhm.
Coś tam się stało z, z rynkiem hardware'u, czyli sprzętu. To też dobrze nie wróży.
Podzespoły, nie?
Podzespoły, tak. No, ta technologia musi iść do przodu mimo wszystko, a w pewnym momencie może ona się zatrzymać.
Myślę, że my jesteśmy teraz w takim momencie, że ta grafika na przestrzeni ostatnich kilku lat za bardzo się nie zmieniła. To znaczy nie ma jakiejś takiej gry pięknej, o której moglibyśmy powiedzieć, że to jest coś niesamowitego. Ona stanęła w miejscu. Gry są coraz ładniejsze, ale nie ma już takiego przeskoku technologicznego jak chociażby z P S trzy na P S pięć, nie?
No i V R tak się nie sprawdził, jak wyrokowano, prawda?
Tak. No i telewizory trzy D <laughs> też chyba.
No, ja czekam na kontynuację Half-Life'a, to jest chyba dla mnie największy gwóźdź programu, to były fajne gry. To jest tytuł, wszystkie odcinki Half-Life'a, to są tytuły, które do dzisiaj trzymają poziom.
Mhm. To prawda.
I takich gier się już dzisiaj nie robi. Wielka szkoda.
A dzisiaj trochę ponarzekaliśmy, porozmawialiśmy o negatywnych aspektach branży gier wideo. Za wspólnie spędzony czas dziękuję, Piotr Kuśnierz.
I Krzysztof Filmanowicz.
Konsolomania. Od graczy dla graczy. Recenzje gier, zapowiedzi, publicystyka. Tylko w Radiu Zielona Góra na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M.